Jak powstrzymałem zło. Witajcie, kochani. Dziś temat trudny i smutny, ponieważ dotyczy przemocy w rodzinie. Kiedy klientka opowiedziała mi o swoim koszmarze, to moje serce pękało. Było jej bardzo ciężko, a sprawy stały w miejscu i musiała znosić przemoc. Musiałem działać szybko i skutecznie. Wykonałem rytuał i ta pani wreszcie zaznała spokoju. To było w grudniu, ale zamieszczam tę wiadomość dziś, żeby wam pokazać, że moja magia pomaga w najróżniejszych sytuacjach. Zobaczcie sami. Treść wiadomości. Dzień dobry panu. Jak na razie mam spokój. Mąż się do mnie nie zbliża. Wyprowadził się do kochanki i przyjeżdża na posesję sporadycznie, ale co ważne, do domu nie wchodzi. 6 grudnia zapadł wyrok skazujący go za znęcanie. Dziękuję panu bardzo za pomoc. Bardzo się cieszę, że mogłem pani pomóc rytuałem. To bardzo dobra wiadomość, że ma pani spokój z nim.